Mnóstwo atrakcji, eksperymentów i doświadczeń. W niedzielę w Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego w Bóbrce odbył się piknik edukacyjny pod hasłem Energia z Funduszy. Imprezę zorganizowano w ramach akcji Dni Otwarte Funduszy Europejskich. Odwiedzający muzeum mieli do dyspozycji 4 specjalnie przygotowane sektory.
Robiliśmy pokazy ogniste, pokazywałem dzieciom, jak można zrobić w łatwy sposób, wytworzyć gaz wybuchowy, na przykład wodór. Używaliśmy nitrocelulozy, było też, jest możliwość podpalania ręki, reakcja z chloranem, flara tak zwana. Także jest bardzo dużo spektakularnych pokazów, które mogą zaciekawić dzieci.
Etnocentrum Ziemi Krośnieńskiej, czyli jakby najmłodsza nasza sekcja, przygotowała kalejdoskopy. Miało dzisiaj się tu wszystko wiązać trochę z Łukasiewiczem, jego myślą, stąd też trochę światła, trochę kalejdoskopów, trochę takich różnych wydarzeń. Natomiast Regionalne Centrum Kultury Pogranicza, czyli namiot zaraz drugi, przygotowaliśmy bomby nasienne. Mamy nadzieję, że trochę mimo tej jesieni wiosnę zagości w naszych domach i na wiosnę Państwo nam zameldujecie, czy te nasze nasionka wyrosły, czy nie. I tradycyjnie taką tradycyjną metodą grafiki na prasie graficznej przygotowujemy torby według, jakby na podstawie projektów linorytowych.
Dni Otwarte Funduszy Europejskich to akcja mająca na celu promocję efektów wdrażania funduszy europejskich w Polsce.
Dni Otwarte Funduszy Europejskich organizowane są co roku i jest to przede wszystkim święto wszystkich beneficjentów, czyli krótko mówiąc tych, którzy korzystają z funduszy europejskich, tych, którzy realizują projekty, ale także tych, którzy odczuwają pozytywne skutki tychże projektów, a więc ci nasi mieszkańcy czy turyści, również dla nich jest to święto i wspólne spotkanie. I jest to dzień, w którym możemy jednocześnie wszystkie programy i ich projekty w jednym miejscu wspólnie się pokazać, pochwalić efektami.
Przez te wiele lat zmienialiśmy się, doskonaliliśmy. Wiele rzeczy udało się osiągnąć właśnie dzięki funduszom unijnym. Powstały nowe sektory muzeum, tak jak chociażby kopalnia lat 60. Udało się zrealizować multimedialną salę poświęconą gazowi ziemnemu. I myślę, że to najważniejsze, dzięki również funduszom unijnym udało się przeprowadzić konserwację naszych najcenniejszych, bo XIX-wiecznych budynków, tych związanych jeszcze bezpośrednio z samym Ignacym Łukasiewiczem.